Konnichiwa, drodzy widzowie. Dziś porozmawiamy na temat arcyważny. Mianowicie porozmawiamy na temat gier, które de facto powinny być takimi w nomenklaturze korporacyjnej po prostu mailami, czyli dodatkami w tym wypadku do gier DLC, bo po co mamy wydawać 200 czy 300 zł za grę, która nawet nie jest pełnoprawną grą, to znaczy jest sprzedawana jako pełnoprawna gra, ale tak naprawdę mogłoby być po prostu dodatkiem do czegoś, na co już wydaliśmy te 200 czy 300 zł i takich przykładów jest naprawdę mnóstwo i zwiększa się ich ilość wraz z czasem, jaki przeżywamy. No, bez zbędnego przedłużania, żebym i ja również nie zabierał waszego czasu, zapraszam do oglądania. Od razu powiem, że w tej liście pominiemy sobie gry, które kiedyś były sprzedawane jako DLC, a już nie są, bo to byłoby zwyczajnie bez sensu. Dodam też, że to nie jest tak, że uważam, że przekształcenie gier w rozszerzenia to rozwiązanie wszystkich problemów gier, które wymienię. Ale być może po prostu naiwnie myślę, że gdybyśmy dostali te produkcje w bardziej kompaktowej formie, to ich bolączki byłyby dla nas mniej odczuwalne. Kto wie, a może po prostu korporacje tworzące te gry powinny bardziej starać się zrobić coś oryginalnego, dużego, nowego, fajnego, innowacyjnego i z mniejszą ilością błędów, zamiast sprzedawać nam za 300 zł coś, co jest po prostu nową historią na nowej mapie, ale w tej samej grze, którą już mamy. Ech, marzenia. Zacznijmy od oczywistości, żeby mieć to już za sobą. W zasadzie wiele gier z serii FIFA czy obecnie EA FC powinny być po prostu dodatkami. Żeby była baza na przykład w postaci gry z 2020 roku, a później dokładane były tylko dodatki w postaci kolejnych sezonów. Oczywiście, że EA się taki model nie opłaca. Tak będzie z każdą grą na tej liście, ale byłoby to dobre dla graczy. Pomarzyć można. Kolejną taką oczywistością są gry Call of Duty. Wiadomo, nie wszystkie, ale na pewno jesteście w stanie zauważyć, jak mała różnica pod względem mechanik, użytych systemów czy grafiki jest pomiędzy niektórymi z tych gier. Ale przejdźmy do nieco ciekawszych przykładów, które nie są tak oczywiste. Taką grą, która w zasadzie powstawała jako dodatek, ale Ubisoft uznał, że to za mało, jest stosunkowo niedawno wydana gra o asasynach. Na rynku pojawiła się jako pełnoprawna gra, choć wyceniona nieco taniej niż okoliczne odsłony serii. Mowa oczywiście o Assassin's Creed Mirage. W 2022 roku w klasycznym dla Ubi stylu wyciekły informacje o nadchodzącym dodatku do Valhalli, który miałby zostać pokazany światu na nadchodzącym Ubi Forward. Nosił on nazwę Rift. Oczywiście niedługo później okazało się, że Ubisoft ostatecznie robi pełnoprawną grę. Mimo tego Mirage był opisywany jako mniejszy tytuł, z główną kampanią trwającą według twórców około 15-20 godzin. Francuska korporacja przekonywała nas, że gra będzie powrotem do korzeni, że będą towarzyszyć nam uczucia związane z pierwszymi asasynami, no w szczególności rzecz jasna z jedynką.
Osobiście wolę Miraża od Valhalli, ale mimo wszystko fakt, że gra jest tak krótka, a jej poprzedniczka była tak wielka, spowodowało, że można było faktycznie po prostu wypuścić DLC do Valhalli, a gracze z pewnością by na tym skorzystali. Podobne uczucie miałem w grze, która była wyjątkowa w serii o Asasynach, bo w końcu mogliśmy zagrać w tą, jak to nas przekonują ciągle panowie w białych kapturach, złą stroną. Assassin's Creed Rogue wprowadził bardzo brzydkiego protagonistę ze wspaniałą historią. Gra została poniekąd wypuszczona jako totalny odrzut, mający datę premiery w dokładnie tym samym dniu co Unity, które to z kolei było już grą na konsolę nowej generacji, na świeżuteńkim silniku Anvil Next 2.0 i dostało masę mocnego i drogiego marketingu. Innymi słowy, Rogue był dla tych biedaków, co to ich nie stać na nowego PS-a czy Xboxa, ale dalej chcą jakąś tam historię w serii. Tak pewnie myślał Ubisoft, ale ludzie piszący historię Rogue mieli jednak na grę nieco inny plan, bo moim zdaniem wyszła tu jedna z ciekawszych opowieści w serii, lepsza niż właśnie w Unity. Problem w tym, że gra była po prostu Black Flagiem w przebraniu, więc równie dobrze mogła powstać właśnie jako dodatek do Black Flaga. Walki statkiem, poruszanie się po małych lokacjach, czasem korytarzowych, wysepki, no trudno tu nie zauważyć podobieństw do gry o piratach, tym bardziej, że Rogue był mocno z nią powiązany fabularnie. Gra była też krytykowana właśnie za brak innowacji, czy to, że była zbyt krótka oraz wreszcie właśnie za podobieństwa do Black Flaga. Wszystkie te problemy dało się rozwiązać, wypuszczając Łotrzyka jako rozszerzenie. Naprawdę zastanawia mnie, jak doszło do tej całej sytuacji. Czy Rogue miał być po prostu dodatkiem, ale tak długo zajmował jego rozwój, że Ubi stwierdziło, że wyda go razem z Unity nieco na siłę? Ciężka sprawa.
I guess we'll never know.
Przenieśmy się teraz do kosmosu, do galaktyki gdzieś tam daleko, daleko. Mamy rok 2008, a na konsolę zagląda bardzo interesująca historia osadzona w uniwersum Gwiezdnych Wojen. The Force Unleashed opowiadał o przygodach Starkillera, takiego dość buntowniczego młodziana, żyjącego na przełomie dwóch oryginalnych trylogii. Nasz agresywny nieco protagonista to tajny uczeń Dartha Vadera, którego zadaniem jest polowanie na Jedi ukrywających się po wielkiej czystce. Starkiller przez ten czas zaczyna kwestionować swoje zadanie oraz moralność. Gra miała naprawdę niezły odbiór, a ja osobiście ciepło wspominam to, że mogłem grać w nią zarówno na PSP, jak i na PS2. Mijają 2 lata, a na rynek trafia druga odsłona przygód morderczego młodziana z mieczem świetlnym. W zasadzie to już z dwoma. Sęk w tym, że gra w zasadzie zbyt mocno nie różniła się od pierwszej części, poza oczywiście historią, która z kolei była krótka, niczym prezydentura Gabriela Narutowicza. W dodatku po wykupieniu Star Warsów przez Disneya okazało się, że historia Starkillera nie będzie częścią kanonu, więc trójka nigdy nie powstała. Z dzisiejszej perspektywy więc tym bardziej wydaje się, że The Force Unleashed 2 powinien być jedynie rozszerzeniem do jedynki. Nie była to gra zbyt oryginalna, nie oferowała zbyt wiele więcej niż jedynka poza samą historią. Choć naturalnie to nie znaczy, że to była zła gra. Po prostu drobne zróżnicowanie gameplayu przez na przykład dodanie puzli czy walki właśnie dwoma mieczami świetlnymi oraz nowymi mocami to za mało jak na pełnoprawną produkcję. Nie żeby dziś producenci podchodzili do tematu inaczej, ale ja mogę sobie co najwyżej ponarzekać właśnie takim filmem jak ten. Swoją drogą, jeśli ktoś twierdzi, że dzisiejsza branża ma tego typu problemy, a wcześniej tak nie było, no to spójrzcie sami na ten materiał. Swoją drogą, ciekawe jaka byłaby trójka. Czy Starkiller walczyłby już trzema mieczami naraz? Wróćmy jeszcze na chwilę do Ubisoftu. W zasadzie jak tak dłużej myślę, to oni naprawdę zasługują w tym materiale na sporo uwagi. Włączając ten film na pewno przyszła wam do głowy inna ich seria, która kojarzy nam się z powtarzalnością co grę. Jak najbardziej chodzi mi o Daleki Płacz. I nie ma lepszego przykładu tego nadużywania portfeli graczy niż Primal. Całkowicie nowy świat, bo cofamy się o 10 tysięcy lat w tył do epoki kamienia łupanego. W grze wcielamy się w prehistorycznego myśliwego imieniem Takar, który wraz z kilkoma podobnymi sobie łowcami rusza na poszukiwanie reszty swojego plemienia. Grupa zostaje jednak zaatakowana przez tygrysa szablozębnego, a Takar jako jedyny uchodzi z życiem. Od tego momentu bohater zdany jest wyłącznie na siebie w krainie zamieszkałej przez agresywnych tubylców i śmiertelnie niebezpieczne zwierzęta. Z perspektywy czasu Primal podobał się wielu graczom, choć akurat nie mi, dla mnie był dość nudny. Szczególnie był chwalony za klimat czy grafikę, no i oczywiście oryginalną tematykę. Ale nie oszukujmy się, to jest po prostu Far Cry 4 w przebraniu. Ciekawymi przypadkami, o których warto wspomnieć, są też Blood Dragon czy New Dawn. Co prawda obie te gry sprzedawane są jako samodzielne DLC. Tylko że wiecie, nie potrzebujemy do nich samej w sobie pełnoprawnej odsłony, więc jak dla mnie to było po prostu marketingowe hasło, które nie miało za bardzo znaczenia. Jedyny plus jest taki, że taki Blood Dragon na przykład faktycznie kosztował tyle co DLC, bo 15 euro. W przeciwieństwie do Primala, który oczywiście, że miał dłuższą historię, ale oferował też dość prostą rozgrywkę, a kosztował aż 45 euro. New Dawn z kolei kosztował niecałe 40 euro, a był przecież nawet osadzony na tej samej mapie co Far Cry 5, oczywiście przerobionej, ale w dodatku zmniejszonej. Pamiętacie, jak GTA Online było jeszcze określane jako dodatek, choć darmowy do GTA 5? Dla mnie ten element jest już tak integralny dla tej części serii, że ciężko go nazywać DLC. I moim zdaniem dokładnie tak samo sprawę mogła rozwiązać Bethesda w Falloutie 4. Wyobraźcie sobie, że dostalibyśmy nową mapę, dodatkowe historie, od typowe dla Falloutów DLC, Ale z możliwością grania online. Wiecie, co właśnie opisałem? Fallouta 76 na premierę, gdyby tylko zawierał NPC-ów i był właśnie jedynie dodatkiem. Bethesdzie odeszłyby wszelakie problemy z dużymi bugami, grafika wcale nie różniłaby się gigantycznie, ale czy musiałaby? No i problem z brakiem NPC-ów byłby dużo mniejszy. Ot, dostalibyśmy mapę, na której ich po prostu nie ma, w przeciwieństwie do reszty Fallouta 4. Moglibyśmy się po prostu między nimi przełączać. Jestem też pewien, że gracze dużo cieplej przyjęliby taką premierę, ale jak było, to już sami dobrze wiecie. W przeciwieństwie do producentów, o których zaraz porozmawiamy, zamiast skupić się na nowej historii i samym w sobie problematycznym wtedy dla Bethesdy multiplayerze, twórcy musieli skupiać się na absolutnie wszystkim, co związane jest z premierą nowej gry na silniku Creation Engine. A jak to wygląda, to przypomniał nam nie tak dawno temu Starfield. Obecnie 76 ma się już dużo lepiej, ale start był potwornie trudny zarówno dla krypciarzy, jak i dla producentów. Ale jak już wspomniałem o GTA, to przypomnijmy sobie klasyczną trylogię Grand Theft Auto. Trójkę, Vice City i San Andreas. I nie, nie mówię o jakże wspaniałym, cudownym, niesamowitym remasterze zrobionym przez Grove Street Games. Nad nim pastwiłem się już w niedawnym materiale.
No nie, po prostu nie, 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 nie.
Te oryginalne gry były absolutnie wspaniałe i do dziś mają specjalne miejsce w moim sercu. Dlatego tym bardziej nie zrozumcie mnie proszę źle, gdy powiem, że Vice City i San Andreas mogły być po prostu dodatkiem do trójki. Szczególnie Vice City. I to nie jest tak, że sam sobie to wymyśliłem. No, spójrzcie sami na to, jak te gry wyglądają, jak działają, jak się strzela, jeździ, czy robi absolutnie cokolwiek. Przecież to jest jedna gra, tylko że ze zmienionymi paroma elementami, a jednak sprzedawana jako osobna produkcja. Oczywiście, że rzeczy do robienia jest tu naprawdę dużo, więc sam spierałem się ze sobą, czy umieścić słynną trylogię w dzisiejszym materiale, bo osobiście uważam, że lepiej jest właśnie, jeśli one są osobnymi produkcjami. Ale, i to jest takie naprawdę wielkie ale, Rockstar sam przyznał, że chciał zrobić dokładnie to, o czym tutaj mówię. Były dyrektor techniczny Rockstar North, Obbe Vermeij, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem to nazwisko, napisał swojego czasu na swoim blogu, że, cytuję, pierwotnie Vice City miało być pakietem misji do GTA 3. Dopiero gdy GTA 3 poradziło sobie tak dobrze sprzedażowo, a Vice City zaczęło wyglądać wystarczająco odmiennie, podjęto decyzję o uczynieniu go samodzielną grą. To było dość daleko w projekcie, może około 6 miesięcy. Dzięki temu, że Miasto Nałogów miało być jedynie DLC, twórcy skupili się przede wszystkim na stworzeniu nowego miasta oraz fabuły. Efekty są znane do dziś, bo dla na przykład Kuby Paluszka historia Tomiego Vercetti to jedna z najlepszych historii w świecie gier. I wcale mu się nie dziwię.
Ostatnim przykładem na tej liście jest seria, która powoli zaczyna mnie nudzić. Właśnie przez to, że brakuje mi nieco w niej innowacji. Czegoś nowego, czegoś, co lata temu bardzo zachęcało mnie do oczekiwania na kolejne produkcje. W dzieciństwie bardzo jarała mnie gra Rome Total War i nie tylko, zresztą kolejne odsłony tej serii bardzo mnie wciągnęły w świat strategii, którego wtedy jeszcze dobrze nie znałem. A były to gry jednocześnie na tyle przystępne, że nie musiałem się bać wielkiego Excela pokroju gier Paradoksu, które polubiłem dopiero lata później. Niestety to, co kiedyś było naprawdę ciekawe, obecnie jest dość powtarzalnym cyklem. Idealny przykład to najnowsza produkcja o egipskim faraonie. Gra, która w zasadzie mogła być zaledwie dodatkiem do Troi. A to jest o tyle zabawne, że Troja to też nie jest do końca pełnoprawna odsłona serii Total War, a jest określana jako spin-off. A z kolei Faraon według Segi jest właśnie kolejną prawdziwą grą w cyklu. No, wiecie, tak średnio bym powiedział. Dostaliśmy tu odgrzewanego kotleta, choć wcale nie tak tragicznie złego, ale jednak. Sega obiecywała coś całkowicie nowego i wyjątkowego. No i błagam, czy po tych wszystkich milionach lat, odkąd ta seria ciągle powstaje, czy możemy dostać w końcu, w końcu rozumną, sztuczną inteligencję? A, i bym był zapomniał, jest jeszcze Yakuza.
No i to by było tyle na dziś. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jakie jeszcze inne produkcje, które powinny być DLC, przyszły wam do głowy. Dlaczego mamy płacić za coś pełnoprawną kwotę, jeśli to nie jest pełnoprawna gra? Czasem oczywiście jest bardzo blisko, ale niestety, jak sami widzieliście po tej liście, nie zawsze. Także zostawcie komentarz, ja chętnie poczytam, jakie jeszcze inne przykłady macie. Może kiedyś nagramy drugą część, a tymczasem znikam, się nie żegnamy. Dzięki za uwagę, do zobaczenia niebawem.